Proszę?
Kto wstaje pierwszy u ciebie?
Właśnie, słuchajcie. Okej, więc spożywajmy cholesterol, ale też spożywajmy tłuszcz w ilości nie mniejszej niż 30% ogólnej kaloryczności diety. Optymalne wydzielanie testosteronu to jest około 35% tłuszczu w diecie.
Ale wyraźnie powiedz, jakiego tłuszczu.
Wyraźnie mówię, każdego. Wszystkie kwasy tłuszczowe trzeba dostarczyć w odpowiedniej proporcji, wszystkie, żeby wydzielać ten testosteron w odpowiedniej ilości.
Wyraźnie, powiedz, tak. Również jakie?
Naciskałbym tutaj nawet na bardziej nasycone i jednonienasycone niż na wielonienasycone. Te wielonienasycone tak naprawdę potrzebujemy w najmniejszej ilości. Jakbym miał rozplanować procentowy udział tych tłuszczów w diecie, nie dałbym 33, 33, 33%, tak jak się kiedyś gdzieś tam wspominało, dałbym około 40% nasycone, 40% jednonienasycone, 20% tłuszcze wielonienasycone.
Na pierwszym module jest tak wspominałem. Najłatwiej.
Chyba że decydujemy się na dietę, w której jest mniej węglowodanów. Mniej węglowodanów, a więcej tłuszczu, no to musimy uwzględnić fakt, że najbardziej stabilnym tłuszczem jest tłuszcz nasycony, bo ma wszystkie wiązania między cząsteczkami węgla pojedynczymi. Jak jest wiązanie pojedyncze, to znaczy, że tam się nie ma co roztrwonić. Rozerwać. Dlatego wtedy nawet 50-55% tłuszczu w diecie może stanowić tłuszcz nasycony, nawet. I reszta powiedzmy te 10% wielonienasyconych, reszta jednonienasycona. O źródłach tłuszczu w diecie będziemy mówili sobie na modułach pierwszych.
Według wiedzy akademickiej z tego się umiera.
Od nasyconego tłuszczu w diecie.
Tak.
Znaczy miażdżycy się dostaje generalnie, nie?
Tak.
Miażdżycy.
Tak, tak.
Tak, o miażdżycy też będziemy mówili później, jak już powiem sobie o wszystkich hormonach. To też będziemy dzisiaj poruszali wszystkie takie najpopularniejsze, powiedzmy, problemy związane ze zdrowiem. No ale moi drodzy, teraz generalnie musicie wiedzieć, że jeżeli chodzi o testosteron, to nie jest sprawa taka prosta, że mamy testosteronu tyle i tyle i działamy tak albo tak. Jesteśmy albo wesoli, albo smutni, nie? Jako faceci, bądź jako żony, no. Czy tam dziewczyny. Bo pamiętajcie panowie, jeżeli wy się redukujecie, nie cierpicie tylko wy.
Wszyscy w
Dokładnie tak. Jesteśmy bardziej też rozdrażnieni i tak dalej. No ale moi drodzy, testosteron dzielimy na testosteron wolny, czyli ten, który sobie śmiga po organizmie i mówi ty tu, ty tu, ty tu, ty tu, ty tam, ty tu, a co ty tu robisz? Wyjdź mi stąd, nie? Tak działa ten testosteron wolny i testosteron związany. Czyli testosteron związany działa w ten sposób, że co tu kurde zrobić? No nie mam tak naprawdę możliwości nic zrobić, bo jestem związany. A co ten testosteron wiąże? Przez co jest związany? No przez taką linę. A co jest tą liną?
KGB.
SH, Sex, SH, Hormon, Binding Globulin, SHBG.
GB, tak, GB. Normalnie nie znam.
To jest proteina, dokładnie, takie białko, które wiąże testosteron. Jeżeli tak sobie już upatrzysz testosteron, chodź tu do mnie, mój kochaniutki, będziemy się teraz przytulali, nie? To generalnie ten testosteron już jest nieaktywny biologicznie i tak naprawdę nie może działać. Więc co? Idziemy sobie na badania testosteronu, bo na przykład jest jakiś smutek w naszym związku. No i co? Patrzymy, testosteron ogólnie, o super, super wynik w ogóle, ekstra, nie? A tutaj mi ten jest smutno, nie? Co się okazuje? Że być może część tego testosteronu, duża część jest po prostu związana. Dlatego jak dokonujemy badań testosteronu, ważne jest, żeby zbadać sobie testosteron ogółem oraz seks hormon binding globulin, SHBG. Wtedy dopiero będziemy wiedzieli, ile mamy testosteronu wolnego, czyli tego, który dozoruje w całym ciele, co mamy tam zrobić, nie? Za co w praktyce odpowiada ten testosteron? Za większą możliwość również przyswojenia białka jako makroskładnika. Dlaczego na przykład na niektórych cyklach zaawansowanej suplementacji mają kulturyści po 4-5 gramów białka na kilogram masy ciała? No bo mają wysoki testosteron.
Że mogą to.
Nie bez przypadku. Ale jeżeli na przykład jakiś tam Zenek albo Mariusz, który jest kulturystą naturalnym, czy też zawodnikiem męskiej sylwetki, spożywa sobie po 4 gramy czy 5 gramów białka, to jest kompletnie bez sensu, bo przyswoił się może z tego 20%. Rozumiemy? To jest kulturystyczne zadanie testosteronu. Ok? Co jeszcze? Lepsza możliwość spalania tkanki tłuszczowej tak naprawdę. No bo testosteron działa synergicznie z katecholaminami. Między innymi z adrenaliną, nie między innymi, tylko głównie z adrenaliną i noradrenaliną. A to są kolejne hormony, do których chciałbym przejść, tylko to już są takie hormony bardziej, słuchajcie, no kataboliczne. Tylko że one odpowiadają przede wszystkim za katabolizm tkanki tłuszczowej, czyli są jakie?
Tłuszczu.
Są bardzo fajne. Katecholaminy.
Jeszcze wracając do
Wracając, oczywiście.
A jeszcze miałeś powiedzieć na powstanie, co wpływa na powstawanie.
SHGB.
No właśnie, ja ten deseń chciałbym.
Oczywiście, że powiem.